Ten medal indywidualny z floretu jest dla mnie zaskoczeniem. Jechałam z takim nastawieniem bardzo na szpadę, ponieważ ostatnio jakoś lepiej mi się, lepiej mi się walczyło w szpadzie, lepiej, więcej czasu poświęcałam na, na treningi szpadowe. Choć we florecie też nie było źle, ale jechałam z nastawieniem właśnie na, na, na medal szpadowy. Po, na miejscu, kiedy już wiedziałam, jakie będę miała grupy floretowe, to powiem szczerze, troszkę właśnie się e, przybiłam, bo miałam w grupie właściwie z, wszystkie zawodniczki, z którymi e, ostatnio mi nie szło i nie wygrywałam, także miałam, miałam już najgorsze myśli co do, do, do tego turnieju floretowego. Okazało się, że podeszłam właśnie do tych walk na luzie, e, wygrałam dwie walki w grupie, wyszłam dobrze, dość dobrze rozstawiona, wpadłam właściwie na najlepszą zawodniczkę, jaką mogłam wpaść, chociaż też ostatnio z nią mi nie szło we florecie, ale widać, widać przełamałam jakby te obawy wszystkie, bo też podeszłam do tej walki na luzie i, i, i poszło. Naj, najcięższą walką była ta walka o brązowy medal właściwie z Chinką, wiele młodszą ode mnie, bardzo szybką, właściwie poza zasięgiem, ale też tutaj pan trener Marek Gniewkowski mnie bardzo tak mocno motywował, że właściwie mam walczyć. Co, co się stanie, to się stanie, żebym powalczyła, spróbowała jak najlepiej, ustawiła sobie dobrze odległość, tak powalczyła bardzo taktycznie i już w pierwszych jakby chwilach walki okazało się, że, że, że da się tą walkę nawiązać, że to nie jest przegrana walka od razu i właściwie każdy punkt był wyszarpywany, wydrapywany tej przeciwnicy zarówno z mojej strony, jak i, jak i z jej. Także nerwy były duże, czerwone kartki się słały z jednej i z drugiej strony, ale, ale w ostatniej chwili jednym punktem właściwie wiedziałam, że, że to moja akcja i, i wygrałam.
A czy medalu w szpadzie nie udało ci się wywalczyć właśnie dlatego, że dzień wcześniej wywalczyłaś ten niespodziewany we, we florecie? Czy to po prostu już było zbyt męczące albo czułaś już taką satysfakcję?
Nie, nie czułam, znaczy satysfakcję czułam ze zdobytego medalu, bardzo się cieszyłam, ale nastawiałam się przede wszystkim na szpadę. Jednak te ostatnie walki floretowe, pucharowe były bardzo wycieńczające zarówno fizycznie, jak i psychicznie. I na drugi dzień mimo, mimo dużej motywacji i chęci te walki nie szły jak, jak trzeba. Czułam, że ręka mi po prostu mdleje, nie wytrzymuje tego napięcia, tego obciążenia z dnia poprzedniego. No i, no i niestety nie, nie rozstawiłam się najlepiej. Wpadłam na, w pierwszym pucharze na mistrzynię olimpijską, e, która właściwie wygrała ze mną i, i nie weszłam do strefy medalowej.
Powiedz, jak ten medal z igrzysk w Londynie w twojej hierarchii mieści się z tymi medalami dwoma z Aten i z tym medalem z Pekinu, czyli z, z Gabrysią?
E, Wszystkie te medale wiążą się z ogromną pracą, ale jednak ten, ten z Londynu e, chyba, chyba największą, bo tutaj musiałam podczas przygotowań do, do startu w igrzyskach godzić obowiązki zarówno e, mamy, e, obowiązki domowe, e, pracowe i jeszcze treningowe i czułam, czułam, że to było dużo. Także bardzo wiele mnie kosztowało to wszystko wysiłku.
Ja przywołałem imię Gabrysi, bo, bo nie wszyscy może wiedzą, że miałaś już kwalifikacje do igrzysk w Pekinie, ale nie pojechałaś, a zamiast tego urodziła się Gabrysia.
Tak jest. Właściwie tuż po, po otrzymaniu nominacji, kwalifikacji do igrzysk w Pekinie dowiedziałam się, że, że jestem w ciąży i, i nie pojechałam, także moim medalem z Pekinu jest właśnie moja córka Gabrysia.
Za cztery lata igrzyska w Rio de Janeiro. Czy będziesz trenować, będziesz walczyć, żeby wystąpić i tam?
Jeszcze nie wiem. <laughs> Nie wiem, co się stanie. Na razie chcę odpocząć po tych igrzyskach. Czuję się bardzo wyczerpana, wymęczona. Nie myślę jeszcze o Rio. Zobaczymy, co pokaże czas.